Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego nie potrafisz utrzymać porządku w domu dłużej niż kilka dni? Dziś pokażę Ci dziesięć kroków, które naprawdę pomogą Ci przekształcić Twój dom w minimalistyczną, zorganizowaną i spokojną przestrzeń. Różnica polega na tym, że te kroki są praktyczne, nie są tylko ładnymi teoriami, których nikt nie da się zastosować w prawdziwym życiu. Byłem naprawdę zdumiony, gdy zobaczyłem, że zwykli ludzie, którzy nie mają zbyt wiele wolnego czasu, byli w stanie całkowicie odmienić swoje domy w ciągu zaledwie trzydziestu dni, stosując się do tych wskazówek. Krok numer pięć jest tak skuteczny, że wiele osób twierdzi, że po jego zastosowaniu odczuwa natychmiastową ulgę psychiczną. Jeśli masz już dość uczucia, że to dom kontroluje ciebie, a nie odwrotnie, ten film odmieni twoje życie. Najlepsze jest to, że nie będziesz potrzebować żadnych drogich produktów ani specjalnych narzędzi, aby zacząć. Wystarczy kilka minut dziennie i nowy sposób myślenia. Dowiedzmy się, jak w końcu możesz mieć uporządkowany i spokojny dom, o jakim zawsze marzyłeś. Wskazówka jeden. Metoda pustego pudełka. Czy wiesz, że większość bałaganu w naszych domach pochodzi z przedmiotów, które trzymamy na wszelki wypadek? Rzeczy, które mogą się kiedyś przydać, ale rzadko z nich korzystamy. To jest główna przeszkoda dla tych, którzy chcą mieć bardziej minimalistyczny dom. Metoda pustego pudełka rozwiązuje ten problem w rewolucyjny sposób. Zamiast zastanawiać się, czego się pozbyć, możesz zacząć od zupełnie innego podejścia. Całkowicie opróżnij jakieś miejsce. Może to być szuflada, szafa, a nawet cały pokój, w zależności od układu. Włóż wszystko do pudełek. Przez najbliższe kilka tygodni odkładaj do pierwotnego miejsca tylko te przedmioty, z których faktycznie korzystasz. Po trzydziestu dniach prawdopodobnie nic, co znajduje się w pudełku, nie będzie ci już potrzebne w codziennym życiu. Zaskakujące jest, jak skutecznie to działa. Siła tej metody leży w odwróceniu tradycyjnej logiki organizacyjnej. Często myślimy, czego mogę się pozbyć, ale w przypadku metody pustego pudełka pytanie zmienia się na co naprawdę muszę zachować? Ta prosta zmiana perspektywy robi ogromną różnicę. Pewna osoba zastosowała tę metodę w swoim domowym biurze i odkryła, że ze wszystkich długopisów, spinaczy, zszywaczy i innych przyborów regularnie używała tylko około dwudziestu procent z nich. Reszta po prostu zajmowała miejsce i tworzyła wizualny bałagan. Po ustaleniu, czego naprawdę potrzebuje, udało jej się przekazać kilka przedmiotów w dobrym stanie i odpowiednio zutylizować resztę.
W rezultacie powstała o wiele bardziej funkcjonalna i przyjemna przestrzeń robocza, w której mogła szybko znaleźć wszystko, czego potrzebowała, bez ciągłego rozpraszania uwagi przez bałagan. Zacznij od małego obszaru, na przykład kuchennej szuflady, i zobacz, jaki pozytywny wpływ ta technika będzie miała na Twój stosunek do przedmiotów. Wskazówka dwa. Zasada dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt. Jednym z największych wyzwań dla osób chcących przejść na bardziej minimalistyczny styl życia jest podjęcie decyzji, czego się pozbyć. Trzymamy wiele rzeczy ze względów emocjonalnych lub ze względu na słynne powiedzenie pewnego dnia będę tego potrzebować. Zasada dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt jest skutecznym narzędziem, które pomaga nam podejmować trudne decyzje. Działa to tak. Weź przedmiot i zadaj dwa pytania. Po pierwsze, czy korzystałem z tego w ciągu ostatnich dziewięćdziesięciu dni? Po drugie, czy wykorzystam go w ciągu następnych dziewięćdziesięciu dni? Jeśli odpowiedź na oba pytania brzmi nie, czas pozbyć się tego przedmiotu. dziewięćdziesiąt dni, czyli około trzech miesięcy, to znaczący okres czasu obejmujący cały sezon. Jeśli nie nosiłeś tego płaszcza przez całą zimę i prawdopodobnie nie założysz go także następnej zimy, po co miałbyś trzymać go w szafie? Zasada ta jest szczególnie przydatna w przypadku artykułów sezonowych, takich jak ubrania, sprzęt sportowy i dekoracje. Najciekawsze jest to, jak ta zasada pomaga nam być bardziej szczerymi wobec siebie. Często trzymamy rzeczy nie dlatego, że naprawdę ich potrzebujemy, ale dlatego, że czujemy się winni z powodu wydanych na nie pieniędzy lub dlatego, że wiążą się z nimi jakieś wspomnienia. Zasada dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt zmusza nas do spojrzenia prawdzie w oczy na nasze prawdziwe nawyki, a nie te wyimaginowane. Pewna osoba zastosowała tę zasadę do swojej kolekcji butów i była zszokowana, gdy zdała sobie sprawę, że z trzydziestu par, które posiadała, nosiła tylko siedem w ciągu ostatnich trzech miesięcy. Kiedy szczerze pomyślał o następnych trzech miesiącach, zdał sobie sprawę, że prawdopodobnie będzie nosił te same siedem par butów. Dzięki temu mogła przekazać ponad dwadzieścia par butów w dobrym stanie, co pozwoliło jej odzyskać sporo miejsca w szafie i uprościć jej poranne czynności. Nie musisz stosować tej zasady do wszystkiego naraz. Zacznij od konkretnej kategorii, na przykład produktów kuchennych lub kosmetyków, i zobacz, jak zmieni się Twoje postrzeganie tego, czego naprawdę potrzebujesz. Wskazówka trzy. System. Jeden na zewnątrz, jeden na zewnątrz. Jednym z powodów, dla których nasze domy stają się z czasem coraz bardziej zagracone, jest to, że ciągle kupujemy nowe rzeczy, nie pozbywając się starych. To tak jakby próbować napełnić filiżankę, która już jest przepełniona. System jeden na wejściu, jeden na wyjściu rozwiązuje ten problem w sposób bardzo prosty i skuteczny. Zasada jest prosta. Za każdym razem, gdy przyniesiesz do domu nową rzecz, musi ona wynieść z domu podobną.
Kupiłeś nową koszulę? Stary trzeba usunąć. Czy wygrałeś książkę? Przekaż nam jeszcze jedną książkę, którą już przeczytałeś. Czy kupiłeś nowe urządzenie kuchenne? Pozbądź się tego, którego używasz rzadziej. Brzmi to prosto, ale ten system jest rewolucyjny, bo przerywa cykl ciągłej akumulacji. Najciekawsze jest to, jak ta zasada wpływa na nasze nawyki konsumpcyjne. Kiedy wiesz, że musisz się pozbyć czegoś, aby zrobić miejsce na coś nowego, zaczynasz dwa razy zastanawiać się nad zakupem. Zadajesz sobie pytanie, czy to naprawdę jest lepsze od tego, co już mam? Czy warto zastąpić coś, co już mam? Dzięki temu jesteśmy znacznie bardziej świadomymi konsumentami. Jedna osoba, która przyjęła ten system, zauważyła znaczącą zmianę nie tylko w swoim domu, ale także w swoich nawykach zakupowych. Wcześniej często robiła zakupy pod wpływem impulsu, zwłaszcza kupując ubrania na wyprzedażach. Po wprowadzeniu zasady jeden wychodzi, jeden wchodzi, zaczęła podejmować znacznie ostrożniejsze decyzje, stawiając jakość ponad ilość. W ciągu sześciu miesięcy udało jej się zredukować swoją garderobę o połowę, ale teraz miała ubrania, które naprawdę lubiła i nosiła regularnie. Zacznij od zastosowania tej zasady w konkretnej kategorii, na przykład elektronice lub wystroju wnętrz. Z czasem możesz rozszerzyć tę funkcję na wszystkie pomieszczenia domu. Hej wszystkim! Zanim przejdę do następnej wskazówki, chciałbym Cię poprosić o małą przysługę. Jeśli podoba Ci się ta treść, nie zapomnij zasubskrybować kanału i kliknąć dzwonek, aby otrzymywać powiadomienia o nowych filmach takich jak ten. I dajcie znać w komentarzach, skąd oglądacie. Twój udział jest dla mnie super ważny. Przejdźmy teraz do kolejnych kroków, które faktycznie pomogą Ci uczynić Twój dom bardziej minimalistycznym. Wskazówka cztery. Technika trzech pytań. Często trudność w porzuceniu czegoś bierze się z niezdecydowania. Jesteśmy sparaliżowani, zastanawiamy się, czy zatrzymać daną rzecz, czy nie. Tu właśnie pojawia się technika trzech pytań. Prosta, ale niezwykle skuteczna metoda podejmowania jasnych decyzji dotyczących Twoich rzeczy. Działa to w ten sposób. Dla każdego obiektu, co do którego masz pytania, zadaj te trzy pytania. Po pierwsze, czy to sprawia mi radość? Po drugie, czy ma to konkretne i częste zastosowanie w moim obecnym życiu? Po trzecie, czy wymiana tego przedmiotu byłaby bardzo trudna lub kosztowna, gdybym potrzebował jej w przyszłości? Jeśli odpowiedź na wszystkie trzy pytania brzmi nie, jest to mocny sygnał, że możesz się pozbyć tego przedmiotu. Siła tej techniki leży w tym, jak odnosi się ona do różnych aspektów naszej relacji z przedmiotami: emocjonalnego, praktycznego i ekonomicznego. Niektóre przedmioty mogą nie mieć praktycznego zastosowania, ale przynoszą nam prawdziwą radość. Mogą być wyjątkową pamiątką lub elementem wystroju, który bardzo nam się podoba.
Przedmioty te mają swoje miejsce w minimalistycznym domu. Z drugiej strony są przedmioty, które nie budzą szczególnych emocji, ale są podstawą naszego codziennego życia. Trzecie pytanie pomaga nam przezwyciężyć strach. Co jeśli kiedyś będę tego potrzebować? Pozwalając nam realistycznie ocenić trudność jego zastąpienia. Pewien człowiek zastosował tę technikę w przypadku swojej kolekcji książek, zajmującej kilka półek w jego domu. Uświadomiła sobie, że wiele z tych książek nie budzi już radości, nie były czytane od lat i że w razie potrzeby można je z łatwością znaleźć w bibliotekach lub w wersjach cyfrowych. Po zastosowaniu się do tych trzech pytań udało jej się zmniejszyć swoją kolekcję o ponad siedemdziesiąt procent, zachowując tylko te tomy, które były dla niej naprawdę ważne. Zwolniona przestrzeń została przekształcona w wygodną strefę do czytania, co paradoksalnie sprawiło, że czytała więcej niż kiedy była otoczona setkami książek. Wypróbuj tę technikę najpierw na niewielkiej liczbie przedmiotów, na przykład przyborów kuchennych lub produktów do pielęgnacji ciała, i zobacz, jak ułatwia ona podejmowanie decyzji. Wskazówka pięć. Minimalistyczne harmonogramy. Minimalizm nie polega jedynie na zmniejszeniu liczby przedmiotów w domu. Chodzi również o uproszczenie codziennej rutyny i stworzenie większej przestrzeni mentalnej. Dlatego minimalistyczne harmonogramy są tak skutecznym narzędziem. Minimalistyczny harmonogram to taki, który obejmuje tylko najistotniejsze rzeczy, z celowymi przerwami na wolny czas pomiędzy zajęciami. W przeciwieństwie do tradycyjnego harmonogramu, który jest pełen zobowiązań od początku do końca dnia, minimalistyczny harmonogram stawia jakość ponad ilość. Aby stworzyć minimalistyczny harmonogram, zacznij od określenia swoich prawdziwych priorytetów, czynności, które naprawdę dodają wartości Twojemu życiu i dobremu samopoczuciu. Następnie wyeliminuj lub radykalnie zmniejsz czas poświęcany na czynności, które nie są zgodne z tymi priorytetami. Może to oznaczać konieczność zrezygnowania z kontaktów towarzyskich, które Cię nie ekscytują, ograniczenie czasu spędzanego w mediach społecznościowych lub rezygnację z hobby, którym poświęcasz się bardziej z obowiązku niż dla przyjemności. Najbardziej transformacyjnym aspektem minimalistycznych harmonogramów jest przestrzeń, którą tworzą. Kiedy nie wypełniasz każdej minuty swojego dnia, masz czas na oddech, na myślenie, na spontaniczność. Pewna osoba, która wprowadziła minimalistyczny harmonogram dnia, odnotowała wyraźną zmianę poziomu stresu. Wcześniej zawsze spieszyła się z jednego spotkania na drugie, zawsze czuła się spóźniona i przytłoczona. Po uproszczeniu swojego harmonogramu i ograniczeniu go tylko do niezbędnych i sensownych czynności, odkryła, że może poświęcić każdemu zadaniu więcej uwagi i energii.
W jej domu panował większy porządek, ponieważ miała czas na odkładanie rzeczy na miejsce po ich użyciu. Aby zacząć wdrażać minimalistyczne harmonogramy, spróbuj przeznaczyć jeden dzień w weekend na dzień minimalizmu. Dzień z niewielką liczbą zaplanowanych zobowiązań lub bez nich, w którym możesz zwolnić tempo i robić tylko to, na co masz ochotę. Następnie zacznij stopniowo stosować tę zasadę w pozostałych dniach tygodnia. Wskazówka sześć. Technika pudełka wspomnień. Jedną z największych trudności dla osób pragnących stworzyć bardziej minimalistyczny dom jest radzenie sobie z przedmiotami o wartości sentymentalnej. Stare listy, notatki, rysunki dzieci, drobne pamiątki z podróży to rzeczy, które nie mają praktycznego zastosowania, ale niosą ze sobą ważne wspomnienia emocjonalne. Technika pudełka wspomnień oferuje zrównoważone rozwiązanie tego dylematu. Działa to w ten sposób. Wybieramy ładne, średniej wielkości pudełko. Nie za duże, ponieważ celem jest ograniczenie liczby przedmiotów. To będzie Twoje oficjalne pudełko ze wspomnieniami. Zbierz wszystkie porozrzucane po domu przedmioty o wartości sentymentalnej i oddziel tylko te, które naprawdę budzą pozytywne emocje i znaczące wspomnienia. Włóż je do pudełka. Wszystko, co nie pasuje, musi zostać poddane bardziej rygorystycznej ocenie. Zasada tej techniki jest prosta. Fizycznie ograniczając przestrzeń przeznaczoną na przedmioty o znaczeniu sentymentalnym, zmuszasz się do ustalenia priorytetów. Nie wszystkie wspomnienia potrzebują fizycznego obiektu, aby istnieć. Część z nich może być zachowana na fotografiach cyfrowych lub po prostu w naszych umysłach. Pudełko wspomnień pomaga nam odróżnić rzeczy naprawdę wyjątkowe od tych, które trzymamy z przyzwyczajenia lub poczucia winy. Pewien człowiek zastosował tę technikę w odniesieniu do wspomnień swoich dzieci. Miała mnóstwo pudeł ze szkolnymi rysunkami, drobnymi pracami plastycznymi i innymi pamiątkami z dzieciństwa. Po wprowadzeniu pudełka wspomnień wybrała tylko najważniejsze eksponaty z każdego etapu, sfotografowała resztę, a następnie przekazała je lub wyrzuciła. Rezultatem była kolekcja o wiele bardziej znacząca i przystępna. Zamiast pudełek piętrzących się gdzieś na dnie szafy i rzadko otwieranych, miała teraz piękne pudełko wspomnień, które stało na jej półce z książkami i do którego ona i jej dzieci często wracały. Jeśli masz w domu dużo pamiątek, spróbuj najpierw zebrać je wszystkie razem, aby ocenić ich liczbę. Następnie wybierz te najpiękniejsze i umieść je w swoim pudełku wspomnień. Pamiętaj, wartość wspomnienia nie jest koniecznie związana z obiektem fizycznym. Wskazówka siedem. Zasada pustych powierzchni.
Jedną z najbardziej rzucających się w oczy cech prawdziwie minimalistycznego domu jest obecność pustych, czystych powierzchni. Stoły, blaty, kredensy, wszystkie te poziome przestrzenie mają tendencję do szybkiego gromadzenia przedmiotów, co tworzy wizualne wrażenie bałaganu, nawet jeśli dom jest względnie uporządkowany. Zasada pustych powierzchni zakłada, że co najmniej pięćdziesiąt procent każdej poziomej powierzchni powinno być całkowicie wolne. Dzięki temu w otoczeniu od razu pojawia się poczucie spokoju i porządku. Aby wdrożyć tę zasadę, zacznij od oceny każdej powierzchni w swoim domu. Jakie obiekty naprawdę muszą się tam znaleźć? Dobrą zasadą jest, aby trzymać tylko przedmioty, z których korzystasz na co dzień lub które pełnią celową i znaczącą funkcję dekoracyjną. Wszystko inne powinno być przechowywane w szufladach, szafach lub, jeśli nie jest naprawdę potrzebne, usunięte z domu. Zaskakujący jest wizualny i psychologiczny wpływ pustych powierzchni. Nasze oczy i umysły naturalnie poszukują przestrzeni, w której mogą odpocząć, a otwarte powierzchnie zapewniają wizualną ulgę. Pewna rodzina, która wdrożyła tę zasadę, zauważyła znaczącą zmianę atmosfery w swoim domu. Matka opisała, jak kiedyś blat kuchenny był tak zastawiony drobnymi urządzeniami, pojemnikami i innymi przedmiotami, że trudno było znaleźć miejsce na przygotowanie posiłku. Po zastosowaniu zasady pustych powierzchni, skupiając się tylko na tym, co najważniejsze, zauważyła, że kuchnia nie tylko wydaje się większa i bardziej zachęcająca, ale także codzienne sprzątanie stało się znacznie szybsze i prostsze. Na początek wybierz powierzchnię w swoim domu. Może to być stolik kawowy w salonie lub blat w łazience i usuń z niej wszystkie przedmioty. Następnie należy zwrócić tylko te rzeczy, które są absolutnie niezbędne. Utrzymaj ten stan przez tydzień i zauważ, jak wpłynie to na Twoje postrzeganie przestrzeni i stan umysłu, gdy znajdziesz się w danym otoczeniu. Wskazówka osiem. Technika rejestrowania fotograficznego. Często przechowujemy przedmioty nie ze względu na ich praktyczne zastosowanie, lecz ze względu na ich wartość sentymentalną lub wspomnienia, jakie ze sobą niosą. Jest to całkowicie zrozumiałe, jednak może to prowadzić do nagromadzenia przedmiotów, które rzadko widzimy i używamy. Technika rejestracji fotograficznej oferuje eleganckie rozwiązanie tego dylematu. Polega ona na fotografowaniu pamiątkowych przedmiotów przed pozbyciem się ich, dzięki czemu zachowujemy pamięć o nich, nie zajmując przy tym fizycznej przestrzeni w domu. Szczególnie dobrze sprawdza się w przypadku dużych przedmiotów, takich jak meble będące pamiątkami, które nie pasują do obecnego wystroju wnętrza, kolekcje zajmujące dużo miejsca lub przedmioty dziecięce, takie jak pierwsze buciki niemowlęce lub zabawki. Aby skutecznie zastosować tę technikę, poświęć chwilę na dokładne sfotografowanie przedmiotów w dobrym świetle.
Możesz stworzyć mały album cyfrowy lub fizyczny z tymi wspomnieniami, uporządkowanymi według kategorii lub okresów życia. Siła tej techniki leży w zrozumieniu, że często tym, co cenimy, nie jest sam obiekt, ale wspomnienie, które on reprezentuje. Wspomnienia można zachować na wiele sposobów, niekoniecznie poprzez przechowywanie fizycznego obiektu. Pewna kobieta zastosowała tę technikę w starej maszynie do szycia swojej babci. Był to duży przedmiot, który zajmował sporo miejsca w jej małym mieszkaniu, ale nie mogła się go pozbyć ze względu na jego wartość sentymentalną. Po dokładnym sfotografowaniu aparatu, włącznie z inicjałami babci wygrawerowanymi na jego boku, udało jej się przekazać przedmiot szkole mody, gdzie byłby wykorzystywany i ceniony. Zdjęcia wydrukowano i umieszczono w małej ramce na ścianie, dzięki czemu wspomnienia o babci pozostały obecne w jej codziennym życiu, w sposób zajmujący znacznie mniej miejsca i lepiej wpasowujący się w wystrój. Aby rozpocząć stosowanie tej techniki, określ kategorię przedmiotów sentymentalnych w swoim domu. Mogą to być pamiątki z podróży, stare ubrania, których już nie nosisz, lub kartki urodzinowe, które zgromadziłeś przez lata. Zanim zdecydujesz się ich pozbyć, zrób im staranne i dokładne zdjęcia. Zanim przejdę do następnej wskazówki, chcę opowiedzieć o czymś specjalnym, co przygotowałem dla tych, którzy chcą pójść dalej niż ten film. To kompletny przewodnik z sekretami organizacji, który całkowicie odmienił mój dom i może odmienić również Twój. Link znajduje się w przypiętym komentarzu. Przez ograniczony czas oferuję specjalną zniżkę dla subskrybentów kanału. Przejdźmy teraz do następnych wskazówek, które należą do moich ulubionych. Wskazówka dziewięć. piętnastominutowa codzienna rutyna. Jednym z największych wyzwań przy utrzymaniu minimalistycznego i zorganizowanego domu jest poczucie, że zadanie jest zbyt duże, aby można je było wykonać w trakcie i tak już intensywnego życia. Dlatego piętnastominutowa codzienna rutyna jest tak skuteczna. Zamiast poświęcać cały weekend na porządkowanie domu, na co wielu z nas nigdy nie znajduje czasu, możesz poświęcić zaledwie piętnaście minut dziennie, każdego dnia, na dążenie do osiągnięcia minimalistycznego celu. Te piętnaście minut można wykorzystać na dowolne zadanie w ramach minimalizmu. Uporządkowanie szuflady, wybranie ubrań do oddania, posprzątanie powierzchni, ocenę małej kolekcji przedmiotów. Ważne jest, aby było to codzienne zobowiązanie i jednocześnie wyrobienie w sobie nawyku. Siła tej rutyny tkwi w konsekwencji. piętnaście minut może się wydawać niewiele, ale w ciągu tygodnia będzie to prawie dwie godziny. W ciągu miesiąca poświęcamy ponad osiem godzin na proces upraszczania swojego domu. Co najważniejsze, ponieważ jest to niewielkie, możliwe do opanowania zobowiązanie, istnieje większe prawdopodobieństwo, że wytrwasz w nim na dłuższą metę.
Jedna osoba, która wdrożyła tę rutynę, postanowiła poświęcić piętnaście minut każdego ranka zaraz po kawie na zadanie o charakterze minimalistycznym. Przez pierwszy miesiąc skupiała się wyłącznie na swojej sypialni, sprzątając codziennie małe obszary, na przykład jedną szufladę w komodzie lub jedną półkę w szafie. Pod koniec miesiąca jej pokój zmienił się diametralnie, nie dzięki jednej wielkiej, wyczerpującej reorganizacji, ale dzięki małym, konsekwentnym, codziennym krokom. Najciekawsze jest to, że rutyna ta zmieniła również jego podejście do posiadania rzeczy i organizacji. Dzięki temu, że każdego dnia poświęcała czas na ocenę i uporządkowanie swoich rzeczy, stała się o wiele bardziej świadoma tego, co przynosi do domu i gdzie poszczególne rzeczy należą. Aby rozpocząć tę rutynę, wybierz konkretną porę dnia, która ci odpowiada. Może to być poranek, zanim wyjdziesz do pracy, lub wieczór, zanim położysz się spać. Ustaw alarm w telefonie komórkowym, który będzie ci przypominał o tym codziennym obowiązku. Zacznij od małego, łatwego w zarządzaniu obszaru i konsekwentnie posuwaj się do przodu. Wskazówka dziesięć. Technika domu modelowego. Nasza ostatnia wskazówka może wydawać się na pierwszy rzut oka niecodzienna, ale ma ona zaskakujący wpływ na sposób, w jaki postrzegasz i organizujesz swój dom. Technika domu modelowego polega na wybraniu wizualnego odniesienia do minimalistycznego stylu, który podziwiasz. Może to być zdjęcie w magazynie, pokój hotelowy, który odwiedziłeś, a nawet dom przyjaciela, i wykorzystaniu go jako konkretnej inspiracji dla każdego obszaru domu. Zamiast mglistego pomysłu na to, co chcesz osiągnąć, będziesz mieć konkretny obraz, który będzie ci towarzyszył przy podejmowaniu decyzji. Aby zastosować tę technikę, zacznij od zebrania zdjęć otoczenia odzwierciedlających minimalistyczny styl, który chcesz uzyskać. Mogą to być zdjęcia z magazynów, obrazy znalezione w internecie, a nawet zdjęcia zrobione przez ciebie w miejscach, które cię inspirują. Uporządkuj te obrazy według pomieszczeń: salon, kuchnia, sypialnia, łazienka i tak dalej. Teraz, gdy będziesz pracować nad każdym pomieszczeniem w swoim domu, miej odpowiadający mu obraz jako punkt odniesienia. Zwróć szczególną uwagę na to, co sprawia, że otoczenie jest tak przyjemne i zorganizowane. Czy chodzi o ograniczoną liczbę obiektów, wolne powierzchnie, neutralna paleta kolorów, strategiczne wykorzystanie oświetlenia? Spróbuj włączyć te elementy do swojej przestrzeni. Siła tej techniki tkwi w przekształcaniu abstrakcyjnej koncepcji minimalizmu w coś konkretnego i widocznego. Dzięki temu o wiele łatwiej będzie ci podejmować decyzje dotyczące tego, co zachować, co usunąć, a także jak uporządkować swoje rzeczy.
Osoba, która zastosowała technikę domu modelowego, opowiedziała o ciekawym doświadczeniu. Zawsze próbowała uporządkować swój dom, ale nigdy nie osiągnęła rezultatu, jaki sobie wyobrażała. Po wybraniu zdjęć referencyjnych dla każdego otoczenia i wykorzystaniu ich jako przewodnika, zdała sobie sprawę, że wiele przedmiotów, które uważała za niezbędne, nie znajdowało się w podziwianym przez nią otoczeniu. Pomogło jej to podjąć bardziej rygorystyczne decyzje dotyczące tego, co naprawdę musi zachować. Ponadto zauważyła, że środowiska odniesienia cechowały się spójnością wizualną. Kolory, tekstury i style harmonizowały ze sobą. Zainspirowało ją to do stworzenia większej spójności w wystroju wnętrza, co zaowocowało o wiele przyjemniejszą dla oka przestrzenią. Na początek wybierz małe pomieszczenie, na przykład łazienkę lub korytarz, i znajdź obraz, który odzwierciedla minimalistyczny styl, jaki chcesz osiągnąć w tej przestrzeni. Dotarliśmy do końca naszej podróży przez dziesięć kroków, które naprawdę pomagają stworzyć minimalistyczny dom. Pamiętaj, metoda pustego pudełka pomaga nam zidentyfikować to, czego naprawdę potrzebujemy. Zasada dziewięćdziesiąt ułatwia podjęcie decyzji, co zachować. System jeden na zewnątrz, jeden na zewnątrz zapobiega ciągłemu gromadzeniu się. Technika trzech pytań pomaga nam podejmować trudne decyzje. Minimalistyczne harmonogramy tworzą przestrzeń w naszej rutynie. Pudełko wspomnień służy do organizowania naszych sentymentalnych przedmiotów. Zasada pustych powierzchni przynosi wizualny spokój. Dokumentacja fotograficzna przechowuje wspomnienia, nie zajmując miejsca. Piętnastominutowa codzienna rutyna sprawia, że proces ten jest zrównoważony, a technika domu modelowego daje nam konkretną wizję tego, co chcemy osiągnąć. Minimalizm nie polega na życiu w pojedynkę, mając niemalże wszystko, ani na posiadaniu domu wyglądającego jak wystawa artykułów wyposażenia wnętrz. Chodzi o stworzenie przestrzeni, która będzie dostosowana do Twoich potrzeb, będzie odzwierciedlać Twoje prawdziwe priorytety i będzie sprzyjać życiu, jakie chcesz prowadzić. Chodzi o to, żeby mieć mniej zmartwień i więcej przestrzeni do życia. Teraz chcę rzucić Ci wyzwanie. Zacznij już dziś. Wybierz jedną z tych technik, tę, która najbardziej do Ciebie przemawia, i zacznij ją stosować. Nie próbuj robić wszystkiego naraz. Pamiętaj, że minimalizm to podróż, a nie cel. Każdy mały krok przybliża Cię do domu, który jest bardziej zorganizowany, funkcjonalny i bardziej zgodny z Twoimi prawdziwymi priorytetami. I dajcie znać w komentarzach, którą z tych technik wypróbujecie jako pierwszą, a może niektóre z nich już zastosowałeś. Jakie było Twoje doświadczenie? Z niecierpliwością czekam na Wasze opowieści i kontynuację tej rozmowy. Do zobaczenia w następnym filmie.